Dzień dobry, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w tym oto nowym filmie z Obby na Robloxie i dzisiaj będziemy uciekać od dentysty właśnie w Robloxie na obby. Obby się bardzo dobrze przyjmują na tym kanale, mniej więcej powinny, więc no, jak sami widzicie, tutaj się on chyba wyrywa mu wszystkie zęby, dlatego nie wiem, o co też tu chodzi. My musimy przeskoczyć przed takimi pastami ciekawymi. I teraz tak, musimy chyba kliknąć guziczek. Tak, i teraz mamy właśnie oto podłogę z metalu właśnie mamy. Teraz otwieramy to. O, i jesteśmy tutaj. Więc jak sami widzicie, skaczemy właśnie na sztucznych czaszkach chyba. O ile się nie mylę, to są takie sztuczne czaszki. Co... A poczekajcie, przeskoczymy! A, pierwsza ten. Pierwsza jakby pułapka. Ja chciałem tam przeskoczyć, ale coś nie wyszło. Nie wyszło coś. Nawet była tam jakaś wskazówka, ta gra jest taka trudna, czy coś w tym stylu. Wcześniej coś takiego tam było, nie? Ja nie wiem. Poszukaj klucza w szafkach, aby otworzyć drzwi. No dobrze. Aha. Jakby to był przypadek, naprawdę. I co? Aha, dobra. Miałem to kliknąć po prostu. I co teraz? Bo... A tam. Lawa jest zabójcza. No wiem, wiem. Czy chcesz kupić podwójny skok? Nie, nie chcę, bo nie mamy nawet robuxików. Nie mamy czegoś takiego jak robuxy. Nie ma czegoś takiego u nas. Nie mamy, po prostu jesteśmy biedni. O nie! Znowu jest ten, co wyrywa mu wszystkie zęby. Musimy stąd uciec, abyśmy my tak też nie skończyli, nie? O, o. Witaj w mojej małej fabryce. O, o. O, o. Co tutaj się dzieje? I co teraz? Co to? Nie, pominić. A, to nie, to nie. Tu, a, tu mamy to poskakać. Mamy chyba przejść to obby. Na początek to wyglądało jakoś tak dziwnie, nie? Teraz tam mamy jakieś eksperymenty. Ten tutaj siedzi i... A, dobra, bo myślałem, że to są też takie kolce, ale to nie są. Wy oczywiście, tak jak widzicie, w prawym górnym rogu możecie zobaczyć napis subskrybuj. Więc, no, warto by było. W ogóle, czy to się da ten? Jakoś wyłączyć to? Ja jakoś dziś pokombinuję po odcinku, aby się dało to zrobić. Spróbuję to powyłączać. Nie mam w ogóle pojęcia, jaką miniaturkę do tego dać, nie? Bo z PCD to tam, wiecie, łatwo było, nie? Ale teraz... A my kiedyś to chyba robiliśmy. To obby. To było... Ej, to był chyba mój drugi film na kanale. Co tu?
Exit. Nie, tu nie możemy. Otwórz elewator. No i co? Patrzcie, jedziemy gdzieś. Jedziemy gdzieś. Tak w ogóle to była możliwe, że reklama, możliwe, że nie, bo nie wiem, czy mi się to uda zmontować. Gry na Robloxie, która się tworzy i będzie ulepszana. I co teraz? A, tu. Oj, oj, oj. Jakieś mamy tu dziwne pomieszczenie ogromne, do którego da się wyjść. I co jest? Co jest? Mamy wielki napis dentist chyba, o ile się nie mylę. Nie, tam jest R. Czekajcie, a działa tu Shift plus P? Nie. Nie działa Shift plus P. Dobra, my sobie tutaj skoczmy na to coś. O, niewidzialne to jest nawet. Okej, i musimy to przeskoczyć. Myślałem, że będzie to troszeczkę trudniejsze. O nie. Lawa jest zabójcza, ale to nie jest lawa. To jest jakaś maść tylko. Maść, nie wiem. Nie, to nie jest lawa, to na w sumie nie lawa, to coś innego. No chyba, że twórca po prostu wie lepiej raczej, nie? Ale no, więc okej. I tu? O, jesteśmy na balkonie. Widzicie? O nie, mamy wentylatory. Musimy się pośpieszyć, dlatego wejdziemy na drabinę. Tu? Nie da się stąd? Aha, aha, dobra. Bo tu byśmy nie weszli. A tu? Nie. Aha, dobra, złe wejście. Tędy teraz trzeba wejść. O nie. DR Dentist. Aha, to może tam było to R dlatego, na tym znaku. Tak, DR Dentist tu jest. No i co teraz? Przechodzimy. Masz to, wierzę w ciebie. No, ale patrzcie, tekstura w ogóle kamieni na torach z Polish Car Driving. Dobra, i możemy... Ej! A może my tędy mamy przejść? Czekajcie, dobra. Okej. Okej, dobra, dobra. Daliśmy radę i co? Dach jest ślisko, upewnij się, że nie spadniesz z budynku. O kurde, faktycznie to śliskie jest. Musimy tylko... No właśnie, no właśnie. I czy my tutaj damy radę wejść? Raczej nie wiem. Nie wiem, ale nie, daliśmy radę wejść, a na to? No, no wchodź. No czemu ta moja postać nie chce wejść? Nie wiem, ale... Tutaj jest 1 do 1, taka tekstura tych kamieni z PCD. I co teraz tu? Halo? Ja chcę tu wejść, ja chcę tu... A, tu jest chyba to? Tak, do tego to służy.
Cegiełki! Idziemy po cegiełkach właśnie teraz. I jak sami widzicie, idziemy sobie, okej, tu, tu i patrzcie, znowu jest ta tekstura tych kamieni. Mi się te kamienie podobają. Ale niestety w mojej gierce będzie inna tekstura, będzie musiała być tych kamieni. Bo teraz niestety takiej tekstury są usunięte z tego nowego takiego baseplate'a. Baseplate to jest coś takiego, gdzie jest to wasza podstawa tej gry. I teraz tak, to był mój pierwszy chyba film, to był mój drugi film na tym. Chyba w ogóle na moim kanale ja to nagrywałem, jako drugi film chyba. A ja nie wiem, nie jestem pewien, bo ja nic z tego nie pamiętam. Co tu? Wybierz, a nie, tutaj znowu jest. Wybierz odpowiedni otwór wentylacyjny i unikaj dotknięcia. Aha, dobra. No nie chcę pomijać scenerii, co? Bo ja... A, nie. Ten nie. Aha. Tylko jakby, bo ja takie A, dobra, to w takim powolnym tempie. Aha, dobra. Nie! O, dobra. W ostatniej chwili zdążyliśmy. O, już myślałem, że to po nas. No, patrzcie, tutaj też jakiś gościu sobie biegnie. A, i teraz musimy ten dziwny śluz w ogóle ominąć. O nie. O nie, niestety dedliśmy. Dlatego musimy powtórzyć. No nie. Dobra, to jak to możemy zrobić? Tutaj by się przydało pominąć ten etap. Dobra, ja robię tak i... <laughs> Dobra, czekajcie. Dobra, 3, 4, hop. Dobra. 3, 4, hop. Dobra, 3, 4, hop. Okej. 3, 4. No na ostatnim. Poważnie. No nie. Naprawdę. No nie, no tego się nie da. Nie da się jakby w ogóle przejść. Patrzcie, tamten ominął ten etap. Chyba, bo ma robuxy, a my nie mamy robuxów. I teraz tylko nie spaplać. Jest. I co, tędy? Nie, nie. Nie. Okej, dobra. Tędy. Tu. Tu. Nie! Okej. Dobra, dobra. Okej. I jeszcze raz musimy powtarzać. Taka tekstura też ją znam z gierki na Robloxie. Tak w ogóle umiem mega dobrze kodować grę. Więc wydaje mi się, że problemu nie będzie. No ja tu umiem rozpoznać już to, nie? No, to jest materiał metal. Metal w Roblox Studio. Więc, no widzicie. Sztuczne ząbki, tak? No dobra, nie ma problemu. Chyba że to są te stałe ząbki, co on tam wyrywał, nie wiem. W każdym razie musimy tu iść. Tu, tu.
Ale coś przebarwione one są mega. Tutaj jakiś żółty, nie wiem. I teraz co? Bo ja... Co, mam tą wskoczyć? Aha! Bo myślałem, że potem będzie jakieś tajne przejście i co? Czemu on ma w buzi kamienia? O jest. Nie mam pojęcia, a możemy stąd wyjść? Co jest? Czemu my jesteśmy... Sam nie wiem w sumie gdzie, ale jesteśmy w buzi. No i co teraz? Idziemy po języku, ale to by go <laughs> chyba bolało. Ej, no język się chyba nie kończy, on chyba idzie gdzieś tam jeszcze, nie? O nie. Nie wiem, nie wiem, szczerze mówiąc. Dobra, tu, o, łódko z kurczaka zjadł KFC, KFC, oko. Dobra, nieważne, jabłuszko. O nie! I większy KFC, nie, to jest ręka. Dobra, nieważne. Chyba to wytnę, ale nie, nie wiem, za dużo pracy. Nie będę tego wycinał, może. Chociaż nie, lepiej będzie to, nie, nie wiem. Nie wiem sam w sumie co <laughs> zrobić. Dobra, okej. Okej. I teraz to robimy tu. Po tym. Tu, na jabłuszkach i po tym. Okej. O, jest, jesteśmy. I co tu? Od kiedy takie coś się otwiera? Nie wiem. O kurde, co się w ogóle stało? Bo nie chcesz wpaść do lawy. No nie chcę, ale ja nie wiem nawet, co się tu stało. No co jest? No wiem, że lawa jest zabójcza, nie? Okej. Okej, pełne skupienie, nie? Pełne skupienie mam. Okej, teraz tu. Tu. I tu. O nie. Typowy ja w obby. Ja nie wiem, jakoś nie umiem też grać w obby. Nie wiem, nie, szczerze mówiąc, ja bardziej jestem team gry RP. A, bo my tam mamy na koniec chyba iść, tak. Mamy na koniec. Bo ja bardziej jestem tych gry symulacje bardziej i RP. Tak jak ten SimRail, co nagraliśmy wczoraj właśnie. Ja nagrałem dla was, widzowie, SimRaila, czyli taką nową grę fajną z pociągami. Ale no nie przyjęło się to za dobrze, dlatego robię dla was obby, bo ucieczka od tego nauczyciela miała po paręnaście tysięcy wyświetleń nawet, więc no uznałem, że wy chyba obby chcecie bardziej z Robloxa na moim kanale. Obby chcecie, to macie obby, nie? Nie, ja będę dla was nagrywał, co wy chcecie, a nie co ja bym chciał, no. Bo wiecie, o co chodzi. O, okej. Przeszliśmy to w końcu. Nareszcie, patrzcie, ile on ma tu bakterii, nie? Oj, jesteśmy DNA.
Tu? Po tym? Nie. Tędy się nie da się wejść w ogóle, nie? Więc sprężynka. Sprężynkę potem. Nie, nie chcę kupić super sprężyny. Nie chcę kupić tej jakiejś sprężynki, bo my chcemy normalnie to przejść bez oszukiwania. Ja poza tym nie mam robuxów, nie? O nie. Wiecie, gdzie my już jesteśmy, nie? Tutaj <laughs> jesteśmy w dość nieciekawym miejscu. Wie, ale powinno to być ciemniej. Dobra, nie, nieważne, nieważne, nie? Nieważne. Okej. Tam jakieś o błędach coś gadali, ale to nie są błędy. To nie są błędy chyba tej gry, co właśnie teraz ja po prostu popełniłem błąd w biegnięciu jakby. Okej, i co teraz? Bo tak, ale dobra. Ja powiem tylko tyle, nie wnikam. Serio, nie? Tutaj co? Budynek. Kolczatka. Co? Helikopter, patrzcie, helikopter. Co my tu mamy? Da się tu wejść na niego? Da się wejść na ten... Kurde, chyba to nie był... A mogę tu? Patrzcie! Ej, porwali nas! To jest. Ej, patrzcie! Porwali nas helikopterem! Nie? Ale ta gra ma jakiś dziwny taki ten wygląd. Takie dziwne jakieś tekstury. Nie? O, i teraz możemy zobaczyć ten napis. I teraz w ogóle całe to wszystko. Nie, całe jakby to wszystko, o, całą to. No i teraz co? Koncert. Aha. No, ja wam już tego nie przeczytam. A nie. No dobra, uciekliśmy od złego dentysty. Jump pad. O, patrzcie, możemy tutaj się też bawić jakimiś speedami normalnie, a jumpem. No też super skok też, a możemy tylko tam doskoczyć? Chyba nie możemy, chyba nie możemy. Teraz możemy patrzeć, jak inni się męczą. A spadliśmy z tego bloku, nie? Dobra, moi drodzy, jeżeli chcecie więcej odcinków z Roblox, obby w ogóle, no koniecznie zostawcie subika, wyświetlenia i lajka. A my co? Widzimy się w następnym odcinku. Nie wiem z czego, ale na pewno gdzieś się zobaczymy. Więc widzimy się w następnym odcinku.